Sie, sie, siemano mordeczki. Dzisiaj nie ma kwiatów, ale będzie co innego. Pokażę wam co, na czym grzałem wcześniej. To są C V L-ki. Dwie. Używałem ich wcześniej. Potem mówiłem wam o tym. Nie? To ona wygląda tak, tylko mam nową oczywiście. Tak ona wygląda, nie? A teraz jest unboxing czegoś innego w ogóle, nie? To już jest H P S na dalej grzeje, nie? Ale jest tuba do H P S-a. Słuchajcie. Tuba. Tu wrzucam taką żaróweczkę. Wiatrak wdmuchuje powietrze, ciepło całe wydmuchuje na zewnątrz oczywiście. I wtedy jest temperatura, nie wiem, powiedzmy, no sprawdzimy ogólnie. Sam jestem ciekawy, ale podejrzewam, że z dwadzieścia siedem stopni. Zależy od wiatraka, to wszystko jest do ustawienia, nie? Ale bardzo przydatna tuba. Całe ciepło spierdala od razu wam, a promienie idą, wiecie, mają gdzie iść, tam mają gdzie iść, nie? Może tutaj delikatnie ona ogranicza rzut lampy, nie? Może ograniczać, ale sprawdzimy wszystko. Muszę ku-, dokupić tylko pipe'a odpowiedniego i sprawdzimy, nie? No mi się wydaje, że to jest bardzo dobra inwestycja, zobaczcie. Nawet są haczyki, nie? Cyk, bez problemu, zobaczcie, no to sam nie widziałem. Pum, tutaj z drugiej strony, no i pum. Bardzo przydatna mi się wydaje rzecz. Odpalimy, zobaczymy. Będzie mniej jeden problem z głowy, nie? Także to są C V L-ki. Tam H P S sześćset tego co używam. Wrzucimy do tego i zobaczymy, jak to będzie działać. No mogę wam wkręcić jeszcze szybko tą pół żaróweczkę. Pam. Wkręcamy ją oczywiście. No i tak to wygląda, nie? Tylko że ta żarówka już jest swoją, swoje już przegrzała, nie? I w ten oto sposób wieszamy tak. I se grzeje po prostu. I całe ciepło wpierdala wam, nie? Dzięki mordeczki za oglądanie, za subskrypcję. Miłego. I oczywiście pozdro. Pan Afgan. Elo.